Cześć moi drodzy, witajcie, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie. To jest Powiało Grozą. Na mojej głowie znajduje się Oculus Rift, tak jak widzicie. A gra, w którą dzisiaj sobie zagramy w ramach naszej serii, nazywa się Slender The Arrival. I cóż, założę zaraz te okulary, wejdę do tej gry i razem z wami spróbujemy zmierzyć się z koszmarem, który nas tutaj czeka. Także moi drodzy, powiało grozą na zupełnie nowym poziomie. Zaczynajmy. Zaczynajmy. Się upewnię, że drzwi są zamknięte, bo to byłby dla mnie bardzo duży dyskomfort, gdyby nie były. Dobrze, tu jest mikrofon, muszę to namacać wszystko. Slender The Arrival. A będę chciał zacząć grę. Dobrze. Ojejku, w co ja się kurwa dałem wpakować? Okej, tu mamy jakieś intro. W sumie nie będę udawał, miałem jedno podejście do tej gry, ale bardzo mi ludzie przeszkadzali, zaczął mi telefon piszczeć i w sumie dużo nie przeszedłem. I doszedłem tylko do tego pierwszego domu, gdzie tam w sumie nic nie zobaczyłem, więc miejmy nadzieję, że najlepsze dopiero przede mną. A point that pulls us down paths not backyard. Chyba, jeżeli zdążyłem przeczytać. A za mną nic nie ma. A to byłaby dobra sztuczka, jakby przede mną był film, a za mną byłby Slender, jakbym się obrócił, nie? Jezu, to byłoby coś nieziemskiego po prostu. Niech się dzieje, kurwa, wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Lepiej, Panie Boże, kurwa, z nieba, żebyś tu był. Lepiej, żebyś tu był ze mną. O, Gimper, taki agnostyka jak trwoga, to do Boga. Tak, kurwa, bo się boję. Dobra, chyba to tyle. Co jest? Co jest? Nic nie widziałem, nic nie widziałem, nic nie widziałem, nic nie widziałem, nic tu nie ma, nic tu nie ma. Chcę się tu jeszcze rozejrzeć, bo może coś pominąłem. Tu była kartka. Tędy wyszedłem, tu. Nie chciałbym na pewno niczego pominąć. Tu byłem. Tu nic nie ma. Dobra, tu jest chyba czysto. Zgadza się, możemy stąd iść. Możemy? Pozwolisz nam, panie Slender? Nie mam mapy za bardzo żadnej. Dobra. Chodźmy.
Jest fajny efekt, jak te drzewa się zbliżają. Bo jak są blisko, no to chcemy instynktownie zrobić unik. Idziemy tu. Mam nadzieję, że żaden cweluch mi nie wyskoczy tutaj. Te rytmiczne uderzenia są bardzo, bardzo niedobre. Co jest? Nic nie widziałem. Nie odwracaj się za siebie, bo ci z przodu ktoś przyjebie. Taka jest zasada. Kurde blaszka. To jest jakaś wodna chatka, czyli WC. Toilet. Leave me alone. Dobra, kurwa. Słyszałeś to? Leave me alone. Tam jest wieża ciśnień. Więc tutaj sobie pójdziemy po jakąś karteluszkę kolejną. Jezus, nie. Piszę kurwa jak baba. Jest kolejna kartka. 3 z 8. O Jezusie, o Jezusie. Tu nic nie ma. Muszę się obrócić. Co jest kurwa? Co jest? Co to za trzaski zakłócenia na linii? Przepraszam, przepraszam pana, panie Slender. Przepraszam. Jakby ja... Nie wiem, już sobie wyjdę zaraz z tego pana lasu, tylko proszę. Kurwo. Znaczy, przepraszam, nie chciałem tak pana niemiły być. Może pan nie lubi tak. Misiu, przepraszam, naprawdę. Nie. Nie, nie obracaj się. <laughs> Nie obracaj się, pacanie. Dobra. 3 kartki z 8. Co to jest za miejsce? Tu jeszcze mnie nie było. O Jezus! Gdzie? Gdzie, kurwa? Chciałem powiedzieć, żebyś się pokazał chociaż, ale to by było najgłupsze, co mógłbym powiedzieć. <gasps> A, przepraszam cię! Przepraszam, że tak powiedziałem! Nie pokazuj się nigdy więcej! <laughs> Co mi obraz zaburzasz? Gdzie tu jest kartka? Gdzie jest kartka? Musi gdzieś tu... Jest! Tak? 4 z 8. Ław kurwę. Nie obracaj się, Gimpson. Nie obracaj się, będzie dobrze. Znajdziemy 8 kartek i wrócisz bezpiecznie do siebie do pokoju. Prawda? O kurwa, wspaniale.
Jest kartka. Jest mapa. Która nic mi nie mówi zbytnio, dobra. Po prostu idę wzdłuż ścieżki. I ja pieprzę, co się zaczyna dziać. Przy piątej kartce. Nie? Ani mi się waż. Frajerze cwelu pedale. Ale tu ładnie. Ładnie tu krajobrazy, prawda, te rzeczy. Co jest? Gdzie? Nie, przepraszam, chcę się... Jesteś tam? <laughs> Ja chcę kartkę tylko! Dobra, poszedł sobie. Musi tu być gdzieś kartka. Nie ma? Może na tym drzewie. Co jest? Łodzie! Dobra. Rozumiem, rozumiem przekaz. Albo tu nie ma kartki. Jest. Kurwa, oczywiście, że jest. Don't look at him. 6 z 8. O co ty Basia, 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 Basia? Muszę poprawić Oculusa. Daj mi przejść. Dasz mi przejść? Nie da mi przejść. Ło. Ja chcę tylko przejść. Chcę przejść tylko. Już, dziękuję. Co jest? Co jest? Nie patrz się za siebie, Gimpson. Nie patrz się. Nie patrz się. Kurwa, czy ja tu nie byłem? Byłem tu. Odwal się ode mnie. Co jest? Psi synu! Wróćmy się. Koło łódki i idźmy w prawo. Możliwe, że coś ominąłem. Znaczy, to pewne, że coś ominąłem. Podrobiłem kółko, a nie wszedłem w centrum, nie? Trzeba wejść tu do środka, jeszcze ze dwie kartki powinny być. Stąd trzeba gdzieś dalej iść. Jest teraz bardzo spokojnie, więc na stówę mi zaraz gdzieś wyskoczy. Tu może? Ła! Ty tam! Nie tam! Nie tam! Nie tam! Nie tam! A może jednak? A może jednak tu? Tak powiedziałem, tylko żebyś się nie gniewał. Przepraszam, znaczy nie to, że chcę cię oszukiwać czy coś, ale... Znaczy, jesteś zły, rozumiem, chodzę po twoim lesie, I'm sorry. Tu jest jakaś inna toilet. Dlaczego ta toilet jest zakrwawiona? Nie, to jest ta sama. Dobrze, idę już. Tam jest wieża ciśnień, tam byłem. Gdzieś tu może? Co? Nie, tam jest! Gdzie mam iść? Co chcesz ode mnie? Co jest? Nie będę ci już przeszkadzał czy coś. Otrzep się tylko. Jezusie, gdzie ja wlazłem? Tu już byłem. Kurwa, kręcę się w kółko. Mam tak gównianą orientację w terenie. O nie, to nie wygląda ani trochę dobrze.
Ani trochę. Nie, nie, dobrze! Wracam tam! Wracam tam jak chcesz! Tylko nie rób mi nic, wracam tam! Dobrze, co? Co znowu? Dobrze, tu pójdę. Tu pójdę, nie skręcę w prawo. Nie chciałem nawet. Oczywiście, że nie chciałem. Jak mogłeś pomyśleć w ogóle, że ja chciałem? Slender. Chłopie. Nie rób mi nic tylko. Ja już sobie idę. A może właśnie to tu powinienem iść? Tu jest to auto. Jakim prawem? Co chcesz? Przepraszam. W sensie, gdzie jesteś? Przepraszam, nie będę już na ciebie patrzył. Nie będę. Idę już od tego auta. Rozumiem, to twój samochód. Dobrze, spoko, bro. To twój samochód. No, na wieży ciśnień byłem. Muszę iść do auta! Nie, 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 ja chcę tylko do samochodu! Bez hejtów, please. Musi być, kurwa, na tym aucie jebana kartka chędożona. Musi być tu. Chyba że ją już zebrałem i nie pamiętam po prostu. Jest! Siódma cwelu. Ło. Nic się nie dzieje. Tam już byłem. Jak... Co jest? Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Pewnie, że nie. Jestem oazą spokoju. Obawiam się, że muszę się jakoś wrócić. Jezusie, nic nie widzę. Spoko, wrócę się tak. Co? Nie, przepraszam, wracam tam. W sensie nie, nie mogę tu wrócić. Dobrze wrócę! Dobrze wrócę! Nie, oszukałem cię znowu, cwelu. Strasznie naiwny jesteś, wiesz? Bardzo łatwo wierzyć w to, co mówię. Tu? Nie rozumiem. Tu prawdopodobnie jest wyjście, jak już wszystko zbiorę. Dobrze, przepraszam, idę. Nie! Ale ja tam chciałem iść. A może tobie to nie na rękę, żebym tu poszedł, co? Bo może tu coś jest, co? Na siatce brak śladów kartki, dobrze? Co ja mam teraz zrobić? Co ja mam zrobić? Boże, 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 idę w dół, biegnę, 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 przepraszam, panie Slender, przepraszam, panie Slender, przepraszam, panie Slender. Przepraszam, panie Slender. Ten samochód już obskoczyłem. To już wiemy. Czuję, że muszę wejść tutaj jeszcze raz. Bo coś żem pominął. No dobra. Sprawdźmy to.
W nadziei, że tu nie zdechnę. Chyba bardzo się ucieszyłeś, Cfelu, jak tu wszedłem, nie? O nie! O nie! O nie! Ty pedale zapierdolony. O nie, jak tu wejdę, to nie ma wyjścia. Myślę, że taki cwany jesteś, co? A może jedna jest na zewnątrz, a druga wewnątrz, bo tam wewnątrz już znalazłem. Dobrze, stój sobie tutaj. Stój sobie. Stoisz? Dobrze, stój sobie tutaj. Stój sobie. No stój. Obawiam się, że nie dam się zastraszyć. Tylko cholera, tu nie widzę tej kartki, więc nie sądzę, żeby była. Dobrze, idę już, nie telep mnie tak obrazem. Psujesz widzom właśnie jakość filmu na YouTubie. Jesteś ty z siebie dumny. Co jest? Tu jest auto. Tam nic nie ma. Jezusie, nie mam pojęcia. Muszę znaleźć tą tablicę, która nas prowadzi, gdzie iść, no nie? Tu byłem. Może tu coś zostawiłem jednak. Co? Co jest? Czemu ty lewitujesz? Kiedy się tego nauczyłeś? I dare ya. I double dare ya. Dobrze, już stąd idę. Czyli jednak prawo. Łonie! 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 Łonie. Ja nie wiem, poddaję się chyba. Nie znajdę tego. No bo nie ma jak. Tu już byłem, wszystko już obskoczyłem, cholera. Znaczy to było 8 obiektów, policzmy. Łódka. Domek raz, toaletka, tablica, samochód. Większy ten z beczkami. To jest znowu tablica, teraz tu się kręcę. Wieża ciśnień to 7. No i ósmego obiektu nie mam. No nie ma ósmego obiektu. Przynajmniej ja go nie widzę tutaj. Co? O! Ej, tu jest jakieś inne auto jeszcze. Mam 8 kartek! Mam 8 kartek! Mam 8 kartek. Co? Co? Co jest? Ale podniosłem. O. Co się dzieje? O.
O. O. To już? Loading? Co jest? Co jest? Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To był chyba pierwszy etap tej chorej gry. Udało nam się przejść. O ja pierdolę. Chciałem móc spojrzeć sufit mojego pokoju, ale... Nie, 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 ja sobie robię przerwę. Póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę.